Przyszły do mnie dzisiaj, witam serdecznie, buongiorno. <laughs> Przyszły dzisiaj do mnie listwy korytkowe z Zobala. Nie mam do nich szablonu, mimo że robiłem już w większości tam różnych firm te listwy korytkowe, to akurat z Zobala jeszcze nie miałem chyba okazji, dlatego muszę sobie zrobić do nich szybko szablon, bo nie ruszę z robotą z dolnymi szafkami przynajmniej. No tutaj macie szablon do Peki, tutaj do Demosa. Tutaj jeszcze sobie zrobiłem taki stuningowany do listę w kominie. No i tutaj jeszcze do Hafera. Widzicie sobie, możecie sobie wziąć taki kawałek płyty i na jedno zrobić na dobrą sprawę oba szablony na C i na L. No to teraz dzisiaj musimy jeszcze Zobala zrobić. No i standardowo do użytku, do robienia szablonów to używam zawsze tej podwójnej listwy. Przykładam, już frezuję sobie tutaj z uwzględnieniem wymiarów samego gola plus tej listwy korytkowej, plus jeszcze odsunięcie o 9 mm i tak, żeby to wyszło na gotowo, że gdy przyłożę już frezarkę z 9 mm, 12 mm frez i pierścień kopiujący 30, no to musi mi to pasować po prostu, ale musicie to dobrze policzyć wcześniej. Zarys naszego szablonu mamy już natrasowany. Oczywiście użyłem do tego pisaka z Tomy. Cieniutko, ładnie piszący, jak już wcześniej wspominałem. I teraz ja sobie to wytnę przy pomocy, tak jak mówię, tej listwy z Festoola. Tutaj macie symbol MFS 200 bodajże, tak, 200. I taki mam połączone dwie listwy, jedna z, i to mi umożliwia robienie właśnie takich szabloników oraz różnych innych dziwnych wycięć. Na dobrą sprawę również to możecie wyciąć przy pomocy zagłębiarki. Oczywiście to nawet jak tutaj wyjedziecie poza marginesy tą zagłębiarką, bo pewnie wyjedziecie, to nic nie szkodzi, bo frez i tak nie dojdzie tutaj, w ogóle nie będzie kopiował tego wcięcia. A do wycięcia listwy C to użyję tego większego szablonu też z Bluma. Kupcie sobie za pierwszym razem już od razu większy, o większym zakresie, bo on się bardzo może Wam przydać później do wycinania na przykład zlewów albo płyt grzewczych różnie. Także jak już się tu widzieli, mój ma zakres 70 na 40, przy czym gdy ten profil dojdzie do końca, no to już macie mniejszy zakres o jego szerokość, czyli o 8 cm, więc weźcie to pod uwagę. Radzę kupić jak największy i z tego co wiem, to niekoniecznie musi to być festulowski, bo są też fajne zamienniki.
I to jest nasz szablon, a to jest nasza docelowa płyta, załóżmy, też oczywiście odpadowa, na razie robimy próbę. I tutaj też wyszło nasze połączenie typu C, znaczy się otwór na listwę typu C. Mam nadzieję, że dobrze policzyłem i że to już od razu pasuje i nie będę musiał robić kolejnego. Pasuje, ale nie obyło się bez komplikacji, bo tutaj miałem za ciasno, więc nie mogłem w ogóle włożyć tej listwy typu C, więc musiałem to delikatnie poszerzyć, ale generalnie ten szablon teraz już się nadaje do frezowania. Ja teraz sobie tu przykręcę blaszkę i tu blaszkę, bo zawsze jak frezuję to w tą stronę, czyli tak, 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 więc te blaszki tutaj w dół mogą być jako takie opory i zderzaki. Ok, szablon gotowy, to ja działam teraz z frezowaniem korpusów, także do następnego filmu. Cześć, hej.